Jest ham. Chodzimy do naszego pokoju. Tutaj. zaczynamy. Od łazioneczki. Jedna łazieneczka. Tutaj ktoś tutaj chodzi. <grym> Jakaś pani. Tutaj mamy widoczek. Jaki jest z hotelu? No ładne widok się rozciąga na panoramę miasta i przechodzimy do sypialni przechodzimy do sypialni małżeczko i tu następna niespodzianka mamy łazienkę na pań Z Wanienką, czyli bardzo ładny apartamencik, jeżdżenie w Mongolii. Tak, już wstydliwie Każdy wjeżdża. A tam jeżdżą na stepie ти сюда езди а тут я там за так так я вёл бы ты сюда тавчла ин доо ти яв яв доо доо си си иш ирэхс тогтой бид нэ имрун гэж ирэх дисэн баггүй яв яв эс я адам яг можливыя тэлко есть ай полиция што же чэн в горухгүй гэдэг юм болов бурунгуй мана хада чүдөтэй болохс тогтой бид тэр игэ чүдөтэй болохс тогтой это в где майор тэ Kiedy do morza, by już byłeś, to pojazd, To z tym? Innych pojazd, cienej To jest spokojnie. Malo, ma mówię, żebyście byli ciszy, te magie, te hey wodzowie, oh yeah. tu. i konieki, konieki już przygotowują się do wyścigów. Duży parking, wszędzie można parkować. Chyba na parę tysięcy samochodów. Ogrzymi. I tu mamy pierwszego konika z bliska. A jak pozuję do zdjęć. I jesteśmy już na stepie. Także jesteśmy teraz na stepie. Jest tam wielka odległość, także to kursują takie malutkie autobusiki. To idziemy teraz na przystanek. ta maszyna oczyszcza powietrze wypuszcza jakąś parę czy coś tak powietrze i tak się czyści powietrze na stepie z taką maszyną wyrzuca parę wodną czy coś w tym rodzaju oziębia i oczyszcza powietrze to jest takie łatwe do oddychania tak, no i jedziemy teraz autobusikiem na zawody, na wyścigi konne. I już trwają przygotowania do zawodów konnych, czyli wyścigi konne na stepie.

No, niesamowita jazda. Co do z tyłu wskakują na konie. Wow. na No tam przychodzi chyba ze 100 koni nadchodzi w następnym oddziale. No, te konie się teraz ściągną bez końca. Chyba z 200 koni. Na pokażę.